Lubię filmy przyrodnicze, szczególnie takie dobre. BBC, David Attenborough, który gdzieś tam wjeżdża w głęboką puszczę, pokazuje nam świat podwodny czy w przestworzach. I ostatnio trafiłem na film, w którym David opowiada, jak on te filmy robił. I mówi, słuchajcie, te wspaniałe obecne filmy przyrodnicze są możliwe dlatego, że był ogromny postęp technologiczny. Kamery, noktowizory, specjalne statywy, wysięgniki. To wszystko sprawia, że zaglądamy tam, gdzie wcześniej było to niemożliwe. Ogromna zmiana dzięki technologii. Bardzo dobra zmiana. Dlaczego o tym mówię w wideoblogu do przedsiębiorców, biznesmenów, menadżerów? Dlatego, że coś podobnego mamy w komunikacji biznesowej. Dzięki rozwoju technologicznemu dosięgamy tam, gdzie nie sięgaliśmy wcześniej w komunikacji. Mamy media społecznościowe, wymieniamy się różnymi wizytówkami, ale linkami w naszych portalach. Komunikacja pisana zmienia się w komunikację wideo. Komunikację wideo dwukierunkową. Tak, to już nie będą takie materiały jak teraz, że ja gadam, wysłuchacie. Mówię o materiałach interaktywnych, robionych z widzami, robionych przez każdego z nas. Dlaczego? Dlatego, że YouTube wprowadził nową funkcję, mianowicie transmisję z YouTube'a, ze smartfona. Tak, to co w tej chwili oglądacie, to nie jest materiał zmontowany, to jest transmisja. Transmisja, która gdzieś sobie leży na serwerze, która pozwoli nam zajrzeć gdzieś na biznes z zamkniętymi jednymi drzwiami, a może innymi zamkniętymi drzwiami? No tak, i w tą stronę idziemy. Także odchodzimy już od jednokierunkowych, gadających głów i idziemy w stronę transmisji.